Zamachy, zamachy, zamach we Francji. Cały czas mi w głowie siedzi, że u zamachowców, nie wiem, jednego czy dwóch, przy ciałach tych zamachowców znaleziono paszporty. Jeżeli ktoś idzie jak kamikadze zabić się, ale przedtem chce zabić ileś ludzi, których nienawidzi, szczerze. On wie, że będzie, że rodzina może być jego w jakiś sposób nękana po tym i tak dalej. On bierze z sobą paszport? Uważam, że się wszystko dzieje według planu. To się dzieje wszystko tak, jak ma być. Proszę zwrócić uwagę, że dwie prawdy wam powiem. Takie, o których dawno społeczeństwa zapomniały. Wiele lat temu, a może nie tak wiele lat temu, powiedzmy 20-30 lat do tyłu, jak ktoś wziął kredyt albo firma wzięła kredyt, to się robi zebranie w firmie i mówi: słuchajcie, pan jest zastępcą, pani księgową, morda w kubeł. Ja jako szef mówię, zwolnię, jeżeli się ktoś dowie, że mamy kredyt. Firma ma się świetnie, pracujemy, prosperujemy, ale o kredycie słowa, bo to słabość. My musieliśmy wziąć ten kredyt i bezpiecznie go spłacimy, ale klient nie powinien tego wiedzieć, bo to wstydliwa sprawa. Rozumiecie? Rozumiecie? Okej. Jeżeli jestem Iksińskim, nie prowadzącym firmy i wziąłem kredyt na wiele lat, to mówię: żono, nikomu słowa, że wzięliśmy kredyt. Żyjmy godnie, pracujmy ciężko, spłacajmy go, ale chwalić się nie ma czym. Otóż doczekaliśmy czasów, gdzie kredyt to jest takie coś nowoczesnego. Już nie mówimy masz kredyt, tylko czym masz kredyt, na ile lat, aha. No. Ja podobnie, okej? Nie krępuje nas to, nie stwarza to w nas słabości. To teraz zwróćcie uwagę, ten przykład, który wam podałem, na przykład zagrożenia w państwie, które jeszcze mówi, że jest silne.
Chociaż nie musi to być prawdą. W Europie. Zanim stały się zamachy, teraz w Brukseli, ile razy słyszeliście o tym, że akcja, gdzieś tam aresztowano, kogoś na dachu zastrzelono, bo szykowana jest akcja. Nagniatano to, nagniatano. Przecież każdym służbom specjalnym zależy, żeby obywatele żyli spokojnie, mieli jak najmniej stresu. Politykom na tym bardzo zależy, bo to są ich przyszli wyborcy, więc nie mogą się bać. A tam było to celowo, proszę. Gdzieś mają podejrzenia, nie wiedzą kogo, ale tam jest. Nagłaśniają to, nagłaśniają. W końcu i tak dochodzi do zamachu. Czyli duszenie, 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 ale informowanie, a potem na koniec jeszcze łubudu. Świetna sprawa. Ludzie po takim jednym zdarzeniu bardzo chętnie zgodzą się z tym, rzeczywiście, my, obywatele Belgii, nie mamy nic nawet przeciwko temu, jeżeli określicie godzinę policyjną, no nie, no może z jakimiś ustępstwami, ale nie mamy problemu, no chodzi o bezpieczeństwo. Otóż to jest duży problem. My, jako społeczeństwo, nie wymagamy od polityków, którzy są z naszej łaski wyborczej, odpowiedzialności, bezpieczeństwa pełnego, tylko my się domagamy od nich ograniczenia naszych praw w imię czegoś, do czego oni doprowadzają. Uważam, że to już naprawdę można nazwać celowym działaniem, sabotażem. Sabotażem. To jest polityczny sabotaż. To jest społeczny sabotaż. Niestety dobrnęliśmy do takiego momentu, przynajmniej w Europie, że musimy się spodziewać w tym roku bardzo poważnych jeszcze zdarzeń, które, no bo to już, jak to już ruszyło, to nie może się to mocno długo w czasie ciągnąć. To już teraz, to tak jak w filmie Hitchcocka. Najpierw musi ziemia pęknąć, a potem coraz... Ja to mówię już swoimi słowami, a potem musi być coraz gorzej. Tak to wygląda. Ja przekonany jestem, że na pewno to, co się dzieje, dzieje się z powodu jakiegoś planu realizowanego. Zaznaczam, zaczęliśmy od kryzysu z 2008 roku, który zresztą w 2007 ja przewidziałem. Tak, bo go nie widzimy. A on jest. Tak samo mówimy o całej reszcie. Tylko zwróćcie uwagę, Ile temu w Brukseli były te rzeczy się stały?
Z 2 tygodnie?
Z 2 tygodnie. A prawie zapomnieliśmy, tak? Jak zalew informacji miesza nam w głowie i tak naprawdę my nie kontrolujemy tego, co się dzieje. Nawet wokół nas. Są informacje, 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 informacje. Pęd zakup informacji, pęd zakup informacji. Jeżeli nam ktoś kiedyś powiedział, że jest kryzys, to on jest i koniec. No nad czym się zastanawiać? No mówili w telewizji. Musimy pamiętać o jednej rzeczy. Jesteśmy tylko i wyłącznie informacją. No, mogę być palcem swojej ręki, ale on nie gada, nie myśli. Jestem energią, zwitkiem informacji. Jestem gąbką, w którą można wrzucać informacje i tym jestem, całością jestem. Pomyślcie, jesteśmy kompletnie bezbronni. Kompletnie. Jeżeli zapalamy telewizor i go oglądamy, jeżeli słuchamy radia, jeżeli przeglądamy strony internetowe z jakimiś informacjami, wszystko łykamy. Ktoś powie, ja to przeczytam, ale ja w to nie wierzę i to mnie wcale nie obchodzi. Gówno prawda. Przeczytałeś, informacja wchodzi ci w głowę i cię w jakiś sposób koduje. I to działa. Proszę zwrócić uwagę, jak mocno w każdym państwie, w każdej prawdziwej demokracji stawia się na siłę jednostek. A jednostka to jednostka, ale każda jednostka składa się najczęściej z rodziny. Tą rodzinę można nazwać jednostką. Proszę zwrócić uwagę, jak właśnie w ostatnich latach się bardzo usilnie narzucało i narzuca się nadal obojniakość seksualną. Weźmy pod uwagę, że to się może wszystko celowo dzieje. A skoro tak się dzieje, to musimy coś z tym zrobić. Musimy zacząć dbać o higienę naszego mózgu. Musimy zacząć dbać o to, żeby nam śmieci nie wpadały do głowy. Zobaczcie, reklamy. Te reklamy są coraz dłuższe. Ja nie oglądam telewizji, ale w święta do cholery usiadłem pewnego wieczoru, bo było tak nudno. Mówię, ja pierdzielę, włączę jakiś telewizor. No i coś tam leciało. I nawet mnie zainteresował jakiś film. To było późno wieczorem. Słowo daję. Słuchajcie, było nagle przerwa i reklamy. Słuchajcie, 25 minut z zegarkiem na ręku i nie było końca. Ja mówię, wyłączamy telewizor, idziemy spać. Już mnie nie interesowało, co będzie dalej. 25 minut reklamy. Jakby myślicie, że to To debile decydują, że te reklamy mają być w takiej ilości wtedy? Nie. Wy już jesteście do nich przyzwyczajeni. Gdyby to było, jak w Polsce, to te reklamy się zaczęły znacznie później, ale powiedzmy na początku lat 90., gdyby tych reklam wam wrzucono od razu w latach 90. pół godziny, no to byście wywalili chyba telewizor na ulicę. Ale już jesteście po tylu latach na tyle przyzwyczajeni, że wiecie, że <laughs> film może trwać 35 minut, w tym reklamy 47 minut. I akceptujecie to, bierzecie mało tego, mało tego. Te reklamy są tak samo dla was wartościowe, jak sens tego filmu, który jest przerywany nimi. Bierzecie to w jedną całość. To tak samo jakbyście poszli na lekcję geografii, bardzo ciekawą lekcję geografii. W trakcie byście mieli, nie wiem, przerwy na gotowanie, czyli wiedzę kulinarną, potem ratowanie, pierwsza pomoc przy padaczce człowieka na ulicy i wiele, wiele innych rzeczy, a na końcu dokończenie tematu z geografii. Być może to jest fajna metoda nauki. No to akurat mówimy o jakiejś nauce, więc to by i tak na dobre poszło. Ale to, co wam się serwuje, to nie jest nauka. To jest zaprogramowanie was. Bo my tak wszyscy podeszliśmy do reklamy jako do czegoś naturalnego. Reklama to jest programowanie nas. A teraz proszę zwrócić uwagę, za co się kurecko płaci. Przecież producenci płacą za tę reklamę, ale wiedzą, że to skutkuje. Ale zobaczcie, że wy nawet nie wiecie, albo nie chcecie wiedzieć, że takie reklamy to nie tylko reklamy. No, jeżeli w telewizorze widzicie czy słyszycie o pewnej sytuacji i cały czas się mówi uchodźcy, uchodźcy z Bliskiego Wschodu, uchodźcy z Syrii, tu ten nie, Węgrzy niedobrzy, nie chcą przepuścić. To zwróćcie uwagę, jesteście zalewani jakimś informacją, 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 nagle, a może inaczej, w ogóle sobie nie zdajecie sprawy z tego, że nie pytacie nawet, co tam się dzieje, że oni tu przychodzą. Was się o tym nie informuje, ale ci, co was nie informują o tym, doskonale wiedzą, że wy zapomniecie o tym w ogóle pomyśleć. Tak ułożą wam reklamę informacyjną, bo ona nie jest w pełni prawdziwa. No bo jeżeli by ktoś powiedział tak, eksodus Bydgoszczan do Człuchowa stał się z tego powodu, ponieważ wybuchł jakiś reaktor jądrowy przy jakimś szpitalu tam i tam. I ludzie się boją. To jest zrozumiała informacja. Ale jeżeli się mówi o jakichś uchodźcach gdzieś z Afryki, z Syrii, Bliski Wschód, to o co chodzi? No raptem się ludzie zerwali stamtąd i uciekają do Europy. No, w takich ilościach. Ktoś ich transportuje, ktoś im na granicy daje komórki z kartami. Ludzie, Przecież to wygląda strasznie. To są rzeczy skandaliczne. Zwróćmy uwagę na jeszcze jedną rzecz bardzo ciekawą, o której warto powiedzieć. Sytuacja z panem prezydentem Wałęsą. Ja w takiej gazecie Dziennik Bałtycki w przepowiedniach swoich na 2016 rok napisałem, że to będzie bardzo nerwowy rok dla Lecha Wałęsy. Nie rozumiałem tego, ale tak powiedziałem. Teraz jest to zrozumiałe. Ale zwróćcie uwagę na pewną rzecz. Była afera, pan Wałęsa okazał się tym bolkiem, no bo to są rzeczywiście jego dokumenty. Problem jest tylko jeden. No podobno miało być tak, że ludzie, którzy byli współpracownikami, mieli być odsunięci od władzy. Okazuje się, że sprawa jest spokojnie wyciszana. Pan Wałęsa jest dalej symbolem. Niech on sobie będzie, no mi nie wadzi. Ja to mówię apolitycznie. Problem jest tylko jeden. Zaczyna się tą sprawę odkręcać dokładnie o 180 stopni, że nawet jeżeli są te dokumenty, to nie wiadomo, z jakiej przyczyny one tam są. I wiecie, co byśmy łyknęli? Co łykniemy prawdopodobnie? Ja to oczywiście powiem w dużym żarcie. Ale przyjdzie taki moment, że pan Wałęsa zdecyduje się w końcu powiedzieć prawdę. A prawda będzie zaskakująca. Ja już ją mogę wam wypowiedzieć. Mam wam powiedzieć na antenie, co pan Wałęsa powie? Drodzy Polacy, dalej twierdzę, że nie podpisywałem tych dokumentów i mogę przysiąc, ale za swoją prawą rękę nie ręczę. Koniec tematu. I nikt z nas nie pomyśli, że potraktował nas jak debili tą wypowiedzią. Łykniemy to. Wałęsa tego nie podpisał, chociaż nie gwarantuje za swoją prawą rękę. Być może prawa ręka jego to podpisała, ale nie on. W takim stanie funkcjonujemy. W takim stanie biegamy na co dzień po takich galeriach w wolnym czasie i szukamy co nowego. Myślimy, że jak to będziemy mieli, to zdobędziemy świat, zmienimy świat. A świat parszywieje właśnie przez informacje. Świat ściera nasze osobowości na proch, na pył. Jesteśmy niczym i nikim w kryzysie, którego nie ma, w wojnie, która jest, jej nie ma, w różnych rzeczach, które są i ich nie ma. Wszystko w formie informacji.
Więc musimy zrozumieć jedno, że to, przed czym teraz jesteśmy najbardziej bezbronni, bo nie zdajemy właśnie sobie z tego sprawy, to jest czas, w którym powinniśmy zaglądać coraz bardziej w swoje wnętrze. Mniej oglądać telewizji i nie uzależniać się od internetu, zwłaszcza od stron podstawowych, w których nas się informuje, że Tusk to dzisiaj zrobił to, Kaczyński tamto, a jeszcze tamten tamto i mąż zabił kochankę, a jak się dowiedziała o tym żona, to jeszcze żonę. No. Wszystkie te informacje nam mają zadanie jedno. Mamy być ciągle podnieceni czymś. Nie serwuje nam się nic, co jest budujące, co tworzy kręgosłup jakiś naszego wyobrażenia, co nie nakazuje nam pędzić, co by dawało nam poczucie egzystencji samej w nas, dążenia do chęci zdobycia wiedzy, zrozumienia czegoś. Ale nie o to chodzi. Stado to jest stado i w takiej sytuacji jesteśmy. Powiem tak. Konsekwentnie mówiłem w waszej stacji, że 2016 rok będzie rokiem przełomu w Polsce, w Europie. I taki rok jest w tej chwili. Sam nie wiem, jak to do końca będzie, ale słów swoich się nie wypieram. Dalej to mówię, że tak będzie. I coraz bardziej chylę czoła przed ludźmi, którzy już wiele lat temu mówili o jakimś NWO, o jakimś nowym porządku świata. Nigdy się tak naprawdę tym nowym porządkiem świata nie interesowałem. Jak ktoś próbował na ten temat ze mną rozmawiać, to mówiłem, stary, no weź się opamiętaj, opanuj się, no to daj sobie luz. To, co się dzieje teraz, zastraszanie świata, wymyślanie tych kryzysów i tych innych rzeczy, to naprawdę wygląda na scenariusz nowego porządku świata i co najgorsze, nie teoretycznie, on jest wprowadzany w życie w wielkim tempie. I to mnie przeraża.
Kiedy byliśmy ostatnio u pana, ja pamiętam sytuację z
Tak. A to wy byliście wtedy. No, już Ewa Tylman, już mówię.
Pan robił wizję. <laughs>
Otóż tak, ale ciekawostka, słuchajcie.
Pan robił wtedy wizję.
Przyjechali do mnie ludzie, to była chyba pani i dwóch panów. Oni mówili, że są nie rodziną, tylko znajomymi.
Znajomymi, tak. Mhm.
I przywieźli mi tej Ewy Tylman rzecz. Ja powiem szczerze, że bardzo niechętnie do sprawy podchodziłem. Czego? Ja się boję spraw głośnych, publicznych.
I to nam wtedy pan powiedział.
Tak, boję się tego, ale słuchajcie, jak pojechaliście, czy to było w trakcie?
Od razu.
W trakcie.
W trakcie.
I Bogu dziękować, że to było w trakcie, bo myślę, że ta wizja miała sens. Usiadłem koło tego i mówię tak. Po jakimś czasie napisałem tak na kartkach. Dziewczyna wpadła do wody, ale nie z mostu. A wtedy była wersja, że ona z mostu spadła. Ja mówię, widzę ją, jest betonowy brzeg, ale ona jest przy brzegu. Ona jakby była, siedziała tak, czy tam w półleżącej, czymś kompletnie odurzona. Ona wpadła do wody. Jest ktoś przy niej, ale on jakby nie bierze w tym udziału. I określiłem dość odległe miejsce, gdzie są zwłoki. I powiedziałem, że jest... Określiłem miejsce, opisałem to miejsce. Nieduża firma, to jest na obrzeżach Poznania, nieduża firma po prawej stronie, idąc nurtem rzeki. W takim zakolu jej zwłoki są. Powiem tak. Uważam, że śmierć Ewy Tylman jest nieszczęśliwym wypadkiem. Ja rozmawiałem później, już długi, długi czas później po tej mojej wizji z pewnym panem, który z policji, to jest mój zaprzyjaźniony kolega, który on jest takim człowiekiem od zadań specjalnych, czyli w sprawach, gdzie policja decyduje się za wszelką cenę znaleźć zwłoki, a w sprawie Ewy Tylman tak było, wysyła właśnie jego ekipę. On ma ekipę nurkowską, zresztą bardzo dużo też ciał jako policjant znalazł, specjalista od tego. No i rozmawiałem z nim, on mówi: Krzysztof, ja byłem w tym miejscu i oglądałem wartę. Mówi, wiesz co, gdyby ona była na tym murku i spadła do tej wody, to tam nie jest głęboko. Tam jest stożkowo, ale nie, ona by się wykaraskała. Ja mówię, dobrze, ale mówię, weź pod uwagę, że dziewczyna jest odurzona, że dziewczyna niechcący wpada do tej wody, że wpadając jest szok termiczny, bo jest zimno. Zaczyna się szamotać i chaotycznie, bo jest odurzona, chaotycznie szarpać i w szoku termicznym, więc zamiast wyjść na zewnątrz, ona się pakuje głębiej w wodę i ją ciągnie już nurt. Ona się topi. Wtedy jest możliwość, że dalej te zwłoki popłyną. Ja myślę, że sprawa Ewy Tylman skończy się w sposób dość banalny.
Mianowicie taki, że jak zwłoki się znajdą, nie wykluczam, że nawet chłopak, który teraz siedzi, może być wypuszczony i na pewno jakieś kłopoty z tego będzie miał, ale i to nie wygląda na morderstwo. Co ciekawe, poczekajcie, powiem wam jeszcze jedną rzecz, że właśnie przez pewien portal publiczny, byłem pytany o tego Kajetana, co znów odciął głowę tej kobiecie, tam poćwiartował ją, z Warszawy. Kajetan P., czy jak on, tak? Ja wtedy w tej gazecie powiedziałem, jak zanim był list gończy, ja powiedziałem, że on podróżuje pociągiem i skojarzyło mi się, że on jest w Berlinie. Słuchajcie, gdzie go znaleziono, każdy wie, ale policja. Ale okazało się w śledztwie, że on też jechał pociągiem i wysiadał na stacji w Berlinie. Czyli te poczucie jednak daje się tych osób zrobić. A ze Złotym Pociągiem też jedna wielka lipa. I nic tam nie ma. Powiem jeszcze jedno. Ja przez to, co robię, przez to jasnowidzenie, poznałem w swoim życiu sporo ludzi poszukiwaczy. Słuchajcie, ktoś, kto jest poszukiwaczem skarbów, powiedzmy z bagażem doświadczeń dziesięcioletnich, może mniej nawet, ci ludzie bardzo szybko wierzą prawie we wszystko, jak w każdą legendę, jaką się im powie, gdzie usłyszą od rolnika, nie rolnika. Powtarzam, ja już nie wiem, czy to na waszych łamach kiedyś powiedziałem, ja znam przypadek mężczyzny, który przyszedł do mnie jako do jasnowidza i uczciwie powiedział tą rzecz. Panie Jackowski, wyszedłem z więzienia. Wpadłem za to, że okradłem numizmatyka. Tak powiedział. To było wiele lat temu. Odsiedziałem swój wyrok. Udowodniono mi kradzież, bo były moje odciski palców i inne, ale nie znaleziono towaru. Ja go chcę znaleźć. Ja mówię, panie, pan normalny? Ja mówię, jak? Okradłeś pan numizmatyka, jakieś monety, coś tam. Ja mówię, odsiedziałeś pan, no to powinieneś pan wiedzieć, gdzie pan to schowałeś. On mówi, wie pan co, ja to schowałem w trakcie ucieczki, bo za mną był poślizg. Pościg. Schowałem to w lesie. Cały czas siedząc w więzieniu, byłem pewny, w jakim miejscu. Bałem się tylko o jedno, że ktoś to wyjmie. Bo to dość płytko, ja nie miałem dużo czasu, żeby to zrobić. Całą kasetkę czegoś schował. I mówi, i nie wiem. Powiem jedno.
On był pewny, że we właściwym miejscu szuka. Że on to sam chował. W lesie. A szukał w złym miejscu. Co dalej nie powiem, bo to jest jego prywatna sprawa. Natomiast w innym miejscu się to znalazło, jak on uważał. A sam to chował. Znalezienie czegokolwiek w ziemi po latach nie może być, to jest bardzo trudna sprawa. I na pewno ludzie znajdują skarby, ale nie istnieje coś takiego jak złoty pociąg. Ja zdaję sobie sprawę, że narażam się wielu ludziom, którzy lubią takie legendy i wierzą w to. Nie istnieje złoty pociąg, nie istnieje to w tym miejscu. Zastanawiałem się nad tym i powiedziałem to stanowczo i mówię to dla waszej stacji.
Ale nie istnieje w ogóle, czy w tym miejscu?
W ogóle nie istnieje. Nie istnieje złoty pociąg. Nie istnieje pociąg wywalony złotem. Nie, nie ma czegoś takiego.
Już nie istnieje, czy nigdy nie istniał?
Ja mam wrażenie takie, zastanawiając się nad tym wszystkim, powiem, że ja mam wrażenie, że Zamek Książ, Góry Sowie,